Każdy szanujący się producent dobrze wie, że musi mieć wersję mini bądź light swojego flagowca, aby zdobyć serca konsumentów z mniej zasobnym portfelem. I tak powstał LG Q6, który nazwą nie koresponduje z LG G6, ale jak wypada w praktyce? LG postanowiło wypuścić pomniejszoną wersję G6, jednak zrobiło to na tyle dziwnie, że nie dało w nazwie ani light, ani mini, ani żadnego innego frazesu, który wskazywałby na to, że jest to pomniejszona wersja flagowca, a dobrze wiemy, że to się właśnie bardzo dobrze sprzedaje. Jak to wyjdzie LG? Zobaczmy. LG Q6 już na pierwszy rzut oka czerpie dużo z LG G6. Mowa oczywiście o kluczowym punkcie tego smartfona, czyli ekranie. LG postanowiło pokazać swoim klientom, że wcale nie trzeba wykładać na stół grubej kasy na flagowca, żeby smartfon wyglądał nowocześnie. W średniej półce taki zabieg jest niespotykany, więc można śmiało powiedzieć, że Q6 jest prekursorem. Tak jak w G6, również i tutaj umieszczono ekran fullvision o proporcjach 18:9 albo jak matematyczny umysł sugeruje 2:1. Mamy więc dwa kwadraty, które LG próbuje jakoś zgrabnie i sprytnie wykorzystać, ale mało spektakularnie. Nie jest to jednak najważniejsze. Przekątna ekranu 5,5 cala wskazuje, że urządzenie powinno być bardzo duże. Facet ze złotym łańcuchem na szyi, złotym sygnetem na palcu powinien być bogaty, ale prawda jest taka, że bliżej mu do wieśniaka. W przypadku Q6 pozory również są mylące. Jest to bardzo kompaktowy smartfon, który można spokojnie przyrównać do urządzeń 5-calowych. Rozciągnięty ekran na frontowym panelu robi kapitalną robotę, do tego zaokrąglone designersko krawędzie do złudzenia przypominają LG G6. Zagłębiając się w specyfikację, już widać różnicę. Rozdzielczość 2160 na 1080 pikseli to swoisty odpowiednik Full HD na ekranie o zwyczajnych proporcjach. Zagęszczenie 442 piksele na cal najlepiej o tym świadczą. Obraz wyświetlany na tym displayu jest ostry, czcionki są odpowiednio wykończone, nieposzarpane. W tym telefonie nie ma już ekranu HDR, ten wodotrysk jest zarezerwowany tylko dla flagowca. W codziennym użytkowaniu zupełnie tego nie odczuwa się, bo przecież dostosowanych filmów do tej technologii nie oglądamy każdego dnia. Same kolory oferowane przez Q6 są bardzo dobrze reprodukowane, czernie mogłyby być nieco głębsze, bo widać ich spadek podczas przechylania urządzenia. Mocniejsze kolory mają swoje charakterystyczne dla LG profile, ale to akurat nic złego. Nie jestem w stanie zarzucić czegoś konkretnego oprócz delikatnie niebieskiej bieli. Jasność panelu jest udana, nie pogardziłbym jednak, gdyby było ciut jaśniej, ale idzie z tym przeżyć. LG dużo mówi o metalowej ramce, uformowana jest tak zwaną ramę H dla wzmocnienia konstrukcji. Jest to dodatkowo aluminium z serii 7000, natomiast niewiele wiadomo o tyle urządzenia. Do złudzenia ma przypominać szkło z LG G6, ale jest to plastik. Łapie sporo małych rysek. Mimo że telefon mam od tygodnia, to widzę sporo pamiątek po różnych sytuacjach, jak na przykład przeszorowanie telefonu po podłodze. No co, remont w mieszkaniu to nie ma gdzie go położyć i wylądował na ziemi, a to, że postanowiłem przesunąć go w swoim kierunku, to wcale nie jest żaden grzech. Tak czy inaczej, niektóre rysy mają co wspominać.
Z tyłu niestety mamy tylko jeden aparat, tutaj dostajemy od producenta ewidentny znak, że to nie ma być LG G6, a szkoda. Gdyby chociaż zastosowali matrycę tą samą co w LG X-Cam, to sprzedażowy sukces gwarantowany, o ile telefon będzie dobrze wyceniony. Skazani jesteśmy jednak tylko na jeden aparat o rozdzielczości 13 megapikseli. Sama aplikacja już nam pokazuje, że do flagowca daleko. Mamy do dyspozycji jedynie tryb podstawowy i wcześniej wspomniane kwadraty zdjęcia 1 na 1, z którymi możemy pokombinować. Nie ma trybu profesjonalnego foto, a tym bardziej wideo. Ustawienia są bardzo proste, a na HDR rozbudowane opcje kończą się, więc trochę smutno. Zdjęcia mają dziwną przypadłość. Raz na jakiś czas telefon minimalnie pomyli się z ostrością i całe zdjęcie jest delikatnie nieostre. Może to wina niesprzedażowego egzemplarza, tego akurat nie wykluczam. Ciężko mi powiedzieć, ale na pewno jest to do wyeliminowania aktualizacją. W naturalnym świetle zdjęcia wychodzą poprawnie, ale widać szumy, nie ma ogromu szczegółów i aparat w żaden sposób nie umywa się do tego z G6. Najbardziej prawidłowe z tego wszystkiego są kolory. Po zmroku nie ma po co sięgać do kieszeni, niech telefon wygrzewa się w torebce lub w spodniach. Liczba artefaktów i zaszumienie jest zupełnie nieproporcjonalne do wysiłku wyciągania telefonu z naszego schowka. Wideo nagramy w klasycznym Full HD. Stabilizacja obrazu jest oczywiście gorsza niż w G6, ale jak na średniaka to radzi sobie moim zdaniem bardzo dobrze. Żeby wideo było najlepszej możliwej jakości, to trzeba popracować w postprodukcji nad kolorami, bo są zbyt blade i brakuje wyciemnienia w bardziej kontrastujących miejscach. Na wideo są zauważalne szumy i odrobinę ich moim zdaniem jest za dużo. Z aparatów pozostaje jeszcze i ten frontowy, 5 megapikseli, czyli standard. LG ma tendencję do malowania bardzo mocnych konturów na zdjęciach i agresywnego odszumiania, szczególnie w przypadku stosowania jakichkolwiek filtrów z wygładzaniem twarzy na czele. Q6 ma znacznie mniejsze problemy w tej płaszczyźnie i z selfiaków jestem zadowolony. Bateria w porównaniu do G6 również pewien delikatny progres osiągnęła. Na ekranie jesteśmy w stanie opracować przez około 5 godzin. Taki średni wynik osiągnąłem podczas testów. Jeden pełny dzień przy wyłączonym przesyle danych bez większych problemów osiągniecie. Jeżeli dużo gracie w gry, to jest możliwość zmiany rozdzielczości i dostosowania parametrów, aby oszczędzać energię. Z podzespołami jest taki problem, że nie są adekwatne do tego, w co celuje LG. Zauważmy, że G6 również ma półkę niższą bebechy niż konkurencja, co wcale nie oddziałuje na płynność urządzenia. W Q6 sytuacja jest podobna. Ośmiordzeniowy Snapdragon 435 o taktowaniu 1,4 GHz nie jest to maszynka do grania. Podstawowa wydajność zamyka się w 40 tysiącach punktów w teście Antutu, nic nadzwyczaj dobrego, więc optymalizacja systemu będzie kluczowa. Miło, że w standardzie mamy 32 GB na pliki użytkownika i 3 GB pamięci RAM, a to z kolei było jedyną racjonalną opcją. Świetnie, że od samego początku mamy Androida 7.1.1, to bardzo dobra nowina. LG nie zaaplikowało niczego w systemie, co można byłoby nazwać killer featurem. Oj no, przepraszam, jest odblokowanie twarzą.
Niby opcja jest już dostępna od lat w Androidach, ale LG zaprojektowało to własnoręcznie. Problem jest taki, że telefon odblokowałem swoim zdjęciem na iPadzie, także traktujcie to raczej jako gadżet. Jest możliwość włączenia zabezpieczenia odblokowania zdjęciem, ale wtedy skan trwa znacznie dłużej i osobie o tak słabych nerwach i cierpliwości jak ja nie opłaca się tego stosować. System jednak nie naruszył mojej strefy spokoju, działa bardzo stabilnie, czasami jakaś aplikacja padnie i wywali błąd, ale to sporadyczne sytuacje. Nakładka jest bardzo ładna, widgety są stylowe, motywy możemy doinstalować sobie ze sklepu LG Smart World. Dużo skrótów na belce powiadomień to jak zawsze na plus. Przypominam, że Android 7.0 umożliwia dzielenie okna pomiędzy dwie aplikacje. Nie będę jednak na siłę doszukiwać się plusów. System jest solidny, ale nie mamy odczucia, że siedzimy w środku Porsche 911. Q6 to raczej Audi, a to porównanie wcale nie jest związane z nazwą tego modelu. Nie rozumiem, czemu LG tak bardzo walczy ze sobą i nie umieszczając w dalszym ciągu equalizera w aplikacji muzycznej. W Q6 możemy sterować szybkością piosenki i tonem, można trochę się pośmiać, zmieniając barwę dźwięku Chylińskiej na piszczącą wiewiórkę. Kto co lubi. W sumie, żeby Chylińska brzmiała jak wiewiórka, wystarczy rozkręcić na maksa głośnik w Q6. Wtedy dominują tylko wysokie tony i środek oraz doły są zupełnie niesłyszalne. Klasycznie słuchawki idą w ruch i dźwięk robi się dużo bardziej szlachetny. Moim zdaniem jest to dobry telefon muzyczny, o ile jesteście fanami Alvina albo preferujecie zestaw słuchawkowy. Q6 została wyposażona w NFC do płatności mobilnych, jest tryb oszczędzania przesyłu danych, jeżeli macie mniejsze pakiety internetowe. Jakość rozmów oceniam na takie 4+, zasięg podobnie. Nie miałem problemu z Wi-Fi ani internetem LTE, który osiąga dobre prędkości.
Podsumowując, nie da się ukryć, że Q6 jest wykastrowaną z wielu ciekawych funkcji LG G6, ale z jednym bardzo ważnym wodotryskiem, jakim jest piękny ekran z przodu urządzenia. A dobrze wiemy wszyscy, że kupujemy smartfony patrząc na nie, pożeramy je wzrokiem, jak tylko widzimy ładny smartfon, to od razu bardziej chcemy go mieć. A Q6 jest naprawdę bardzo ładna i na półkach sklepowych czy u operatora może grać pierwsze skrzypce. I tutaj się pojawia bardzo ważne pytanie, jak zostanie wyceniony u operatorów i czy będzie dobrze promowany przez LG. Jeżeli tak, to wróżę duży sukces, a tymczasem zapraszam Was na moje social media, Facebook, Instagram, Snapchat. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o Q6. Waszym zdaniem jest to udany smartfon, czy ma szansę powalczyć o średnią półkę, tym bardziej, że dobrze wiemy, że ma pewne niedociągnięcia, jak na przykład brak skanera linii papilarnych. Tymczasem zachęcam Was również do zasubskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, z porównaniami, z konkursami smartfonowymi i innymi testami, które mogą Wam się przydać. Żegnam się z Wami, cześć i do zobaczyska.